No, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Proszę Państwa, rano, rano, wcześnie, wiem, że humory być może nie takie jeszcze najlepsze, ale proszę mi uwierzyć, ja wiem, że pieniądze podobno szczęścia nie dają, ale humor na pewno są w stanie poprawić. Także zapraszam bardzo serdecznie, pierwsze sto złotych do wygrania w naszym programie i szybciutko rozgrzewka. Ostatnio to jest y, tradycja w naszym programie, że zanim przejdziemy do tych bardzo trudnych zagadek, to przynajmniej jedna taka łatwiutka na początek się pojawia. Proszę Państwa, coś do jedzenia na P i zapewniam Was, a mam nadzieję, że już mi w tej kwestii ufacie, w środku jest naprawdę proste słowo. Dobrze? Także bardzo proszę szybko o pomysły. Lecimy. Mam nadzieję, że za chwileczkę ta zagadka zostanie rozwiązana. Zasady, proszę Państwa, aby brać udział w naszym programie, trzeba mieć skończone osiemnaście lat. Możecie się zgłaszać do programu pod wskazane na dole ekranu numery. Pamiętaj, płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za to, które nie łączy ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy trafić na otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Nie każda linia łączy ze studiem. Musisz zgłosić się we właściwym momencie i znaleźć właściwą linię. Jeżeli ją znajdziesz, zostajesz automatycznie połączony z moim studiem. Nagrodę zdobywasz po podaniu prawidłowej odpowiedzi na antenie, natomiast regulamin możecie znaleźć na trzysta osiemdziesiątej ósmej telestronie czwórki. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o zasady, natomiast w tej chwili zastanawiamy się do jedzenia na P. Powiem szczerze, temat do jedzenia jest moim ulubionym tematem <laughs> do przemyśleń, do rozmów, do realizacji. Także mam nadzieję, że Państwo też tutaj się wkręcicie troszeczkę w zabawę. Wyobraźmy sobie coś do jedzenia. Coś do jedzenia dobrego. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Bardzo proszę o odpowiedź. Jak brzmi odpowiedź? Coś do jedzenia na P. Trzy.
Papryka.
Papryka. Dobra próba mogłaby być rzeczywiście, natomiast nie jest to, to odpowiedź z koperty. Zapisuję szybciutko. Uuu, to nie jest najlepszy flamasterek. Dobrze, może ten będzie działał. Ten idzie od razu do śmieci. Proszę Państwa. Oho, papryka. Mhm. Lecimy dalej. Proszę Państwa, lecimy dalej. Właściwie powiem szczerze, mogłabym nawet tego nie zapisywać, bo myślę, że teraz będzie poprawna odpowiedź. Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie. Czy coś do jedzenia na P? Trzy, dwa, jeden. Lecimy dalej. Proszę Państwa, dzisiaj nie ma zmiłuj. O, o, uprzedzam, że będziemy grali szybko, także nie będę czekać zbyt długo, aż się ktoś zdecyduje na odpowiedź. Dobrze? Bardzo proszę, zdecydowane, zdecydowane e, odpowiedzi. Jeżeli masz gotowy pomysł, to szybciutko dzwonimy, dostajemy się na antenę i od razu bach, bach, odpowiedź. Pierwsze sto złotych, mam nadzieję, że teraz ktoś wygra. Czekam na telefon. Nie papryka, na pewno nie papryka, szukamy dalej. Co jeszcze może być do jedzenia na P? Uwaga, proszę Państwa, czy ktoś ma jeszcze jakiś pomysł? Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Trzy, dwa, jeden. Czy naprawdę nic nie przychodzi wam już do głowy? Proszę Państwa, to jest naprawdę bardzo prosta rzecz. Bardzo prosta rzecz. Słuchajcie, mamy bardzo ograniczone pole, po, pole poszukiwań. To jest coś na pewno do jedzenia i coś na pewno na P. Także naprawdę nie ma zbyt wielu rzeczy do wyboru. Czy komuś przychodzi jeszcze jeden pomysł? Słuchajcie, być może jest to coś, co jedliście dzisiaj, wczoraj, będziecie jeść, chcielibyście zjeść. To jest naprawdę wdzięczny temat. Uwaga, może teraz. Dzień dobry. Witam serdecznie na antenie. Dzień dobry. Czy jest ktoś ze mną? Proszę się odezwać. Proszę się odezwać. Masz szansę na sto złotych. Trzy, dwa, jeden. Słuchajcie, milczki, milczki, do P, na, na P do jedzenia. Na P do jedzenia. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jeden pomysł? Proszę się odezwać albo przynajmniej nie blokować otwartej linii tym graczom, którzy są zdecydowani na to, żeby, żeby brać udział w programie. Proszę Państwa, do jedzenia na P, na pewno nie papryka. Co może być w kopercie? Co jeszcze może być w kopercie? Szybciutko kończymy tę grę, dobrze? Uwaga, czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakiś nowy pomysł na to, co do jedzenia na P? Nie papryka. Co może być jeszcze? Czy, czy ktoś ma jeszcze jakiś pomysł? Gramy o sto złotych, proszę Państwa. Pierwsza nagroda w dalszym ciągu do wzięcia. No ciekawa jestem, czy ktoś jeszcze wpadnie na, wpadnie na jakiś nowy pomysł, inny niż papryka. Tylko bardzo proszę się odzywać, dobrze? Nie traćcie szansy. Słuchajcie, płacicie za połączenie, także warto po prostu rzucić swoje hasło. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Co może być do jedzenia na P?
Yy, pasztet.
Może być, oczywiście, że tak. Jest to dość popularna wakacyjna potrawa, zwłaszcza taki pasztecik, prawda, drobiowy w tym, w, w takiej malutkiej puszeczce. Pasztet. Pasztet. Uwielbiam malutki pasztecik drobiowy z tej puszeczki. Proszę Państwa, mógłby być, mógłby być, aczkolwiek ja dość dawno na wakacjach nie byłam, także, także coś innego jest w kopercie. Coś innego jest w kopercie, zastanawiamy się co. Nie papryka, nie pasztet. Co jeszcze do jedzenia na P może być? Czy ktoś ma jeszcze jeden pomysł? Dzień dobry, witam serdecznie. Halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry. Do jedzenia na P.
Poproszę przepiórka.
Przepiórka?
Tak.
No, mogłaby być, aczkolwiek powiem, że jest to dość e, wyszukana potrawa. Dzień dobry. Dzień dobry. No, chyba będę musiała jeszcze poczekać. Mam nadzieję, że usłyszymy jeszcze jedną odpowiedź. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jaki pomysł masz na, do jedzenia na P?
To mogą być na przykład pierogi.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Proszę Państwa, przepiórki nie będę zapisywać, pierogi, bo jest to po prostu za trudna odpowiedź. Znaczy za bardzo odległa, że tak powiem, jednak od, od, od tego, co jest takie proste. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co by pan zjadł do jedzenia na P?
Na P?
Tak.
Pieczywo.
Pieczywo bardzo dobrze, bo prosto, bardzo dobrze, aczkolwiek jeszcze nie z koperty. Proszę Państwa, raczej takie odpowiedzi niż przepiórka. Pieczywo. Takie podstawowe, proste odpowiedzi doprowadzą Was do zwycięstwa. Dzień dobry.
A witam.
Dzień dobry, witam serdecznie. Do jedzenia na P.
Na P?
Na P, jak Piotr.
Pomidor.
Pomidor, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ale jeszcze nie z koperty. Szukamy dalej. Co było, co było? Proszę Państwa, papryka, pasztet, pierogi, pieczywo, pomidor. Była jeszcze przepiórka, ale nie zapisuję tego, żeby Was nie na taki tor za bardzo wyszukanych rzeczy nie, nie sprowadzać. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie.
Halo, halo?
Co będzie do jedzenia na P? Do jedzenia na P.
Pomidor.
Proszę Pani,
Właśnie patrzę, już było i pomidor, i pieczywo.
to proszę podać szybciutko. Trzy, dwa, ma Pani...
Pieczywo?
Słucham?
Pieczywo?
No rzeczywiście już było. Dobrze, to w takim razie czekam na kolejną osobę. Było papryka, pasztet, pierogi, pieczywo, pomidor. Dzień dobry. Dzień dobry. Trzy, dwa, jeden. Czekam na następną osobę. Kochani, parę minut programu minęło. Ta rozgrzewka właściwie już powinna dobiegać końca i dobiega, jeżeli się będziecie odzywać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana serdecznie. A co panu przyszło do głowy na P do jedzenia?
Pieczarki.
Dobra myśl, dobra myśl. Pieczarki. Ale to też jeszcze nie jest odpowiedź kończąca zagadkę. I mamy jeszcze jeden telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pani proponuje?
Pyzy.
Pyzy. Bardzo dobrze, ale też jeszcze nie. Pyzy. Proszę państwa, proszę państwa, uwaga. Papryka, pasztet. O tyle dobre odpowiedzi, że druga litera naszego wyrazu to A. Proszę państwa, uwaga, pa. Papryka, pasztet. Te dwie odpowiedzi, no przynajmniej zaczynały się na... Znaczy te dwie odpowiedzi mamy wykluczone, prawda? Słowo zaczyna się na P A. Druga litera naszego słowa, słowa, za które można wygrać pieniądze, to jest A. To nie jest ani papryka, ani pasztet. Także dwa słowa tego rodzaju mamy już wykluczone. P A. Co jeszcze? Teraz, teraz myślicie, teraz myślicie. Proszę Państwa, jeżeli ktoś miał przygotowaną odpowiedź, yy, która zaczyna się na P A, to proszę na nic nie czekać, tylko szybciutko walimy prosto do studia, bo jest wielka szansa, że to jest właśnie odpowiedź z koperty. Proszę Państwa, P A. Jeżeli twoje słowo zaczyna się na P A, jest ogromna szansa, że za chwileczkę wygrasz pierwszą dzisiaj nagrodę. Uwaga, no ciekawa jestem. Ciekawa jestem, jaka będzie odpowiedź w tej chwili. P A. I uwaga, być może będziemy właśnie mieli pierwszego zwycięzcę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Trzymam kciuki. Co pan proponuje?
Panga.
Panga. No, ryba taka. No, zapisuję pana odpowiedź, bo no, jest to dość popularna ryba, szczerze mówiąc. Natomiast to jeszcze nie to. Nie papryka, nie pasztet, nie panga. Proszę państwa, jeszcze coś jest do jedzenia, co zaczyna się na P A. P A. Co jeszcze może być? Wiemy, wiemy już, że nie jest to żadna z tych trzech rzeczy. Papryka, pasztet, panga, prawda? Takie odpowiedzi mamy wykluczone. Szukamy czegoś, co zaczyna się na P A. Bardzo proste, bardzo proste. Aha. Trzy, trzy wyrazy zaczynające się na P A, trzy rzeczy do jedzenia mamy już wykluczone. Także wiecie, że na pewno nie papryka, nie pasztet, nie panga. Za co można wziąć pierwszą dzisiaj nagrodę? Co do jedzenia na P A może być w kopercie? Czy ktoś ma jakiś inny pomysł? Czy ktoś miał inny pomysł niż panga? Proszę Państwa, łatwe, łatwe, także kończymy. Jeśli ktoś chce łatwo wygrać pieniądze, to